Mam przyjemność.
No Urszula jestem, Olszewska.
No ale skąd pani dzwoni? Bo ja pani nie znam.
No, ja dzwonię z Polski.
Mhm.
No i właśnie rozważam Słowo Boże i wiesz, i te bomby mnie przeraziły, bo świadkowie właśnie głoszą Armagedon i czy to już się właśnie ta wojna zaczęła, ta ostatnia bitwa, ta wojna właśnie Armagedonu.
No, jak pani chce, to możemy panią odwiedzić. To jakieś siostry panią odwiedzą i porozmawiają w tym temacie. Bo ja teraz jestem w pracy, nie dam rady rozmawiać. A gdzie pani mieszka? Jak pani chce, to możemy panią odwiedzić.
No to chyba będzie za daleko. A skąd, bracie, jesteś?
No a ty skąd masz numer, że tak zapytam do mnie?
Z internetu.
A z internetu.
A czy ty jesteś starszym zboru?
No jestem. No, ale powiedz, no to skąd ty dzwonisz? Z jakiego rejonu?
Z Rudy Śląskiej.
Ojej. No to wiesz, no to ja cię zachęcam do tego, żebyś tam z braćmi porozmawiała. Można tam wyszukać też w wyszukiwarce.
Ale jakbyś mi tak powiedział w dwóch zdaniach właśnie, jak ty tam czujesz jako właśnie starszy, to masz tą większą wiedzę.
No, w dwóch zdaniach, nie wszyscy mamy taką samą wiedzę. W dwóch zdaniach to nie bardzo jest możliwe, natomiast, bo tak jak mówię, ja jestem w pracy teraz, natomiast ja cię zachęcam do tego, żebyś porozmawiała tam z braćmi, którzy działają teraz, no bo działamy teraz już od domu do domu, znowu od września, więc możesz porozmawiać, no.
Ale a tak ogólnie to nie mam się czego bać, tak? Że ta wojna nie jest to jeszcze ta wojna, ten Armagedon. To straszą na razie nas.
<laughs> Armagedon to jest wojna Boża, czyli Bóg będzie ingerował, więc to nie są te wydarzenia. Natomiast no, jak chcesz jeszcze, to możemy zrobić tak, że możemy do ciebie zadzwonić, ale to na ten numer, co mi się tutaj wyświetlił, ale to
No poproszę, poproszę. Po pracy, wieczorem.
albo po pracy, albo w weekend, jeśli będę dał rady, to ja zapiszę sobie ten.
Okej. Mhm.
Mówisz twoje imię jak?
Urszula.
Urszula, pani Urszula, dobrze. No. Ale ja zachęcam do kontaktu tam z braćmi głównie, którzy działają.
Dobrze. Mhm.
No, pozdrawiam.
No bo ja wierzę właśnie, że będzie jedna owczarnia, jeden pasterz. No pozdrawiam.
Mhm.
No wszystkiego dobrego, miłej pracy.
Pozdrawiam, wszystkiego dobrego. No dziękuję, pozdrawiam.
No dzięki.
No także, no co? Świadkowie Jehowy, trzeba ich nawracać, słuchajcie, bo oni nie służą Chrystusowi, tylko amerykański Jehowa i Ameryka chce nas tutaj uzbroić fizycznie i skłócić, sprowokować do wojny domowej. Bogactwa naturalne odebrać, tak jak ropa i tak dalej, konflikty. No i świadkowie myślą, że służą Jehowie, ale ja tam byłem 6 lat u świadków Jehowy. Jana 16:2. Oni mnie wykluczyli, bo myślą, że służą Bogu, a służą Ameryce. Amerykański Jehowa jest bardzo niebezpieczny, jest mordercą, bo kłamiąc, jak diabeł uśmiercił Ewę Adama, oni kłamiąc uśmiercają ludzie i sami też giną, nie? Bo Jehowa ich też morduje. Znaczy umierają, tak jak katolicy, nie żyją po 200, po 150 lat, nie żyją. Czyli pokolenie z 1914 roku już chyba wymarło, nie? No i tutaj macie pierwsze zmartwychwstanie, objawienie, 20 rozdział, 6 werset. Błogosławiony, czyli szczęśliwy i święty, ten, kto ma udział w pierwszym zmartwychwstaniu. Nad nim druga śmierć nie ma mocy, lecz będą kapłanami. Czyli odpuszczamy świadkom Jehowy grzechy, bo oni są zagubieni. Boga, Chrystusa i królować z nim przez 1000 lat, bo król króluje, Pan panuje. Słowo i wyrzucamy, bo jest jeden Bóg. Król Ojciec z nieba, Bóg Ojciec Abrahama, Izaaka, Jakuba, to jest ten, co zmartwychwstał, co go zamordowali. Dzisiaj każdy, kto kłamie w imię Boga, czyli okłamuje sam siebie i okłamuje obraz prawdziwego Chrystusa, który przyszedł przez uczniów. I ja jestem uczniem Jezusa, Urszulka i Zbyszek. I teraz czekamy na tych aniołów. Ja jako Syn Człowieczy chcę posłać tych aniołów. Mateusz 24, 31. No i drzewo figowe to się wszystko wypełnia. Mateusz 5 rozdział od 5, od 17 do 20. Kreska Jotka się wypełnia. Słowo Boże jest żywe. I ten czas kłamstwa kiedyś się skończy. I prawda, jak Judasz zobaczył prawdę, że wydał krew niewinną, nie zdradził Jehowy, tylko Jezusa. Mateusz 23, 27 od 3 do 5 i Mateusz 5 rozdział 22. To jest te piekło sumienia, że on wolał sobie odebrać życie, niż piekło sumienia by go miało palić. Dlatego im będzie odebrane królestwo, tym faryzeuszom nowożytnym i świadkom Jehowy i adwentystom, baptystom, wszystkim, pastorom, jak nie są uczniami jednego nauczyciela. Jeden nauczyciel i zbory Chrystusowe mogłyby być, ale oni nie chcą zakładać zborów Chrystusowych. Apostoł Paweł siedział w więzieniu, ich było dużo wtedy, tych wyznawców chrystian, uczniów Chrystusa, bo chrześcijanie to są na Jana Chrzciciela. Nic o Bogu nie wiedzą, jak faryzeusze, wiadomo. Sprawdzaliśmy to, wiemy, z Urszulką, ze Zbyszkiem. I dlatego możemy wskrzeszać ich, jak uwierzycie w prawdę Chrystusową, nie naszą. Mateusz 10:8. Chorych uzdrawiajcie na umyśle, tak, bo diabeł zaślepił cały świat. 2 Koryntian czwarty rozdział.
Umarłych wskrzeszajcie. Efezjan 5:14, wskrzeszamy świadków Jehowy. Trędowatych oczyszczajcie, demony wyganiajcie, czyli kłamliwe nauki z mózgów fałszywych świadków Jehowy, adwentystów, baptystów, wolnych chrześcijan, katolików. Darmo wzięliście, darmo dawajcie. Nie ma Bóg zapłać. Za darmo. I godzien robotnik zapłaty, nie zapłaty, tylko wyżywienia swego. Nie, że głodnego nakarmić, spragnionego napoić. No i Chrystus przychodzi, czeka na żonę. Żona niech się wybudzi, bo no, każdym mężczyzną jest Chrystus. Nade mną nie potrzebny jest Jehowa, jakiś tam amerykański, jakieś tam sale królestwa, jakiś nadzorca, jakiś starszy. Starszych jest tylko 24, 12 apostołów i 12 aniołów. Nowe miasto Jeruzalem wstąpiło już na ziemię. Zapraszam przez moją bramę, Objawienie 21:12, poprzez waszą wiarę, no, uwierzcie i znajdźcie się u Chrystusa w Jego Królestwie.